Rozcinamy naszego busa i to dosłownie. Tym razem wpuszczamy przez dach do środka jeszcze więcej światła i świeżego powietrza. Dzisiaj będziemy montować okno panoramiczne dachowe 70 na 50 cm i wentylator PlusFan. A w międzyczasie pokażę Wam przyszły układ naszego kampera. Pod spodem zrobimy jakieś cargo albo szafeczkę.
Kiedy jedziesz tutaj okno.
Nie ukrywam, że jaram się tymi gadżetami, ale przyszedł czas na montaż, dlatego działamy. Będzie hałas, sporo pracy, trochę nerwów. Serio? Ale też dużo satysfakcji na koniec, bo to nie są tylko dziury w dachu, to kolejny krok bliżej wolności. Dobra, to pomagamy?
Tak.
To robimy, tak?
Tak.
Dlatego zrób głośniej i zaczynamy. Siemano wszystkim, w kolejnym odcinku w pełni sił wróciliśmy z gór i tym razem zabieramy się za dach. Przywitajcie się z szefem.
Cześć, jesteśmy tutaj i tylko działają się.
Wszystko zrozumieliście, więc zaczynamy. Co robimy dzisiaj, szefie?
Tylko słuchajcie, już 5 minut chodzę.
5 minut mi wytłumaczysz?
Tak. <laughs>
Zanim przejdziemy do głównego tematu odcinka, czyli dachu, pokażę Wam jeszcze, jak rozplanowaliśmy sobie wnętrze. Tu widzicie pierwszy blat kuchenny, który będzie właśnie w tym miejscu ze skośnym narożnikiem, aby ułatwić wejście do kampera. W lewym narożniku, jak wiecie, będzie stała łazienka i właśnie przyszedł mi brodzik. Idąc dalej, mamy tutaj wyznaczone miejsce na lodówkę, która będzie stała na wysokości. Pod spodem zrobimy jakieś cargo albo szafeczkę. Tutaj będzie dosyć długa ławka o długości 1 metra. Naprzeciwko siedzisko 50 cm. Kolejny blat roboczy ze skośnym wejściem, po to, żeby wejście do samego campervana było jak najbardziej komfortowe. Siema.
Tak.
Zlew będzie w tym miejscu, dlatego że chcę w jednym miejscu poprowadzić całą wodę. Przechodzimy sobie do części sypialnianej. Ta linia nam wyznacza linię łóżka. Tutaj będzie pionowa ściana. Łóżko będzie o szerokości aż 160 cm, ponieważ wychodzimy z założenia, że wysypianie się i komfort spania jest rzeczą najważniejszą, po to, aby móc cały dzień funkcjonować zregenerowanym. Nie oszczędzamy tutaj na szerokości łóżka. I teraz tak, jeżeli tu będziemy mieć ścianę pionową łóżka i z łóżka będzie wysuwał się blat po to, aby móc spokojnie i komfortowo zjeść i popracować dla jednej i drugiej strony. Po skończonej pracy albo posiłku blat wsuwa się z powrotem pod łóżko.
Długo.
I teraz to, co gumisie lubią najbardziej, czyli gadżety kamperowe. Dzisiaj będziemy montować okno panoramiczne dachowe 70 na 50 cm i wentylator PlusFan. Obydwa produkty możemy zamontować w przyczepach kempingowych, jak i kampervanach. Zacznijmy od okna dachowego. Okno dachowe marki POLYBLEND o wymiarach 70 na 50 cm posiada podwójne przeszklenie akrylowe z ochroną powłoką UV. Ramka okna oczywiście wyposażona jest w plisowaną roletę oraz moskitierę UV, ale co ciekawe, wyposażona jest w lampy LED oświetlające pomieszczenie. Okno podobno jest bardzo ciche i szczelne dzięki zastosowaniu silikonowych uszczelek. A o tym, że posiada oficjalną homologację europejską E32, no to chyba już nie muszę wspominać. Przejdźmy teraz do PlusFana. To, co musimy zapewnić w naszym kamperze, to na pewno dobrą wentylację i temu będzie służył wentylator PlusFan zakupiony z marki POLYBLEND. PlusFan dzięki swojej szczelnej kopule może być używany nawet podczas złej pogody, a nawet podczas jazdy. Jest to wentylator praktycznie samoobsługowy, ponieważ posiada termostat, czyli włącza się sam automatycznie w pożądanym momencie, aby uzyskać odpowiednią temperaturę w środku pomieszczenia. Jest to wentylator wielkości otworu standardowego, czyli 40 na 40 cm, wyposażony w pilota oraz oświetlenie LED, czyli możemy z niego korzystać praktycznie nie wstając z łóżka. Albo, tak jak powiedziałem, jest samoobsługowy w momencie, gdy zaprogramujemy termostat. Nie ukrywam, że jaram się tymi gadżetami, ale przyszedł czas na montaż, dlatego działamy. Dobra, to pomagamy?
Tak.
To robimy, tak?
Tak.
Pamiętajcie, że na stronie MOTOBLEND znajdziecie co jakiś czas nowe promocje, takie jak na przykład zwiększający się rabat przy każdym kolejnym zakupionym oknie lub też inne okazje. Dlatego warto śledzić na bieżąco stronę motoblend.pl, gdyż promocje, jak to wiadomo, są ograniczone czasowo. Wracając jednak do dachu. Okno dachowe zaczynam od wyznaczenia miejsca, gdzie ma się znajdować. Najlepszym wzorem do odrysowania linii cięcia będzie ramka adapter do okna, ale o samej ramce opowiem później. Odrysowuję wewnętrzne krawędzie ramki, zaokrąglam narożniki i przewiercam się na wylot w kilku miejscach, tym samym przenosząc wzór na drugą stronę. Jeszcze raz przymiarka, bo to trochę stresujący moment. Zakola na narożnikach przeniosłem na kawałek tektury, aby odrysować ją na dachu. A skoro dach, to czas wspiąć się na te Himalaje. Odwierty ładnie pokazują mi miejsce, gdzie ma być okno. Przykładam ramkę i ją odrysowuję. Daje mi to 100% pewności i kontrolę nad miejscem cięcia. Dalej odrysowuję koliste narożniki, a przynajmniej tak chciałem zrobić. Serio? Skoro przerwa, to może kilka słów o ramkach montażowych. Adaptery ramki do okien dachowych. Niektórzy youtuberzy, z tego co widzę, montują okna dachowe, wykonując uszczelnienie w postaci gąbek, pianek, taśm dekarskich, różnego rodzaju pomysły.
Problem polega na tym, że o ile na filmie to wygląda fajnie, pytanie jak z trwałością, szczelnością i bezpieczeństwem. Wszyscy wiemy, że dach busa nie jest idealnie płaski. Ma swoje przetłoczenia i oprócz tego sam w sobie nie jest powierzchnią płaską, ma jednolitą krzywiznę. Ramka ma profil, który kompensuje zaokrąglenia blachy, dzięki czemu okno przylega całą powierzchnią do dachu. Dodatkowo ramka względem domowej roboty uszczelnień podczas przykręcania idealnie równomiernie rozkłada nacisk na całej powierzchni. Już nie wspomnę o tym, że ramka w przeciwieństwie do docinanych gum lub podkładek wygląda po prostu estetyczniej i ładniej wykończone. Oczywiście każdy robi tak, jak uważa. Ja jestem zdania, że warto zainwestować dodatkowe 150 zł po to, żeby uniknąć, jeśli nie teraz, bo oczywiście na początku wszystko wygląda pięknie, to jeśli nie teraz, to później, żeby uniknąć problemów z oknem. Tutaj macie dwa adaptery, do okna dachowego i do PlusFana. Nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się za robotę. Narożniki odrysowane, dach zabezpieczony taśmą przed cięciem. Przygotowuję do pracy wiertarkę z wiertłem FI10 i wyrzynarkę z brzeszczotem do metalu. Nawiercam otwór prowadzący i heja już dalej z wyrzynarką. Chwila stresu i po problemie. Już nie ma drogi powrotnej. Przymierzam okno, pasuje. Pamiętajcie, lepiej mierzyć wszystko 10 razy niż pomylić się poważnie raz, bo przy cięciu trudno o naprawę błędów. Ściągam izolację zabezpieczającą i szlifuję papierem ściernym dokładnie wszystkie ostre krawędzie. Trzeba się dobrze do tego przyłożyć, aby wszystko było gładkie. Ważną rzeczą jest dokładne wysprzątanie wszystkich opiłków powstałych po cięciu. Następnie odtłuszczam całą powierzchnię rozpuszczalnikiem nitro. Gdy blacha wyschnie, zabezpieczam ją antykorozyjnie preparatem epoksydowym dwuskładnikowym. Więcej mówiłem o nim w poprzednim odcinku przy montażu okien bocznych. Zostawiam otwór do wyschnięcia i zabieram się za zrobienie ramy usztywniającej całą konstrukcję. Z kantówki 2 na 3 cm powstanie ramka o wymiarach okna, czyli 70 na 50 cm. Materiał w kilka chwil mam docięty na ukośnicy, ale nie obejdzie się bez mojego ulubionego gadżetu, czyli stolarski ścisk kątowy, który bardzo ułatwia pracę w takim przypadku w pojedynkę. Rama gotowa, dach wyschnął, dlatego nakładamy pierwszą warstwę uszczelniacza butylowego Sika 710. W niższych temperaturach warto wcześniej wsadzić go do garnka z gorącą wodą, aby był bardziej plastyczny podczas nakładania. Przykładam ramkę, delikatnie dociskam, aby mieć pewność, że masa dokładnie się rozchodzi i zaczynam nakładać drugą warstwę. Wybrałem kolor biały, gdyż bardziej będzie się zlewał z kolorem nadwozia. Przyszedł w końcu ten moment. Obsadzamy okno. Dociskam z czuciem, dając masie się rozłożyć równomiernie. Od spodu zakładam przygotowaną ramę i skręcam za pomocą śrub dołączone do zestawu plastikowe elementy. Proces ten ostatecznie dociska i tym samym uszczelnia całe okno. Warto temu poświęcić dłuższą chwilę, aby całość była dobrze skręcona, bo szczelność dachu to już inna liga niż okna boczne. Tak prezentuje się całość. Masa ładnie, równomiernie się wycisnęła i o to chodziło.
Dobra, wstawiliśmy sobie okno panoramiczne, jak widzicie. Ono będzie tutaj teraz ładnie sobie schło. Zobaczcie przy okazji, jak przy skręcaniu ładnie nam tutaj wycisnęło uszczelniacz. Widać go idealnie. Niech sobie tutaj ładnie podsycha. Pięknie nam to wszystko wypełnił. PlusFan będzie obsadzony w przedniej części busa, tutaj na wejściu. Ten teleskop, który tutaj chwilowo zamontowałem, wyznacza mi symbolicznie narożnik łazienki, który będzie w tym miejscu, czyli łączenie się ścian pod kątem 90 stopni. Pozwoli mi to na obsadzenie PlusFana idealnie po środku wejścia, a łazienką. Większość ludzi montuje PlusFana w tym tutaj przetłoczeniu fabrycznym, które jest przygotowane do wycięcia pod okno dachowe. I oczywiście ma to sens, ponieważ większość ludzi demontuje ścianę grodziową i otwiera tą przestrzeń i ten wentylator jest umieszczony wtedy optymalnie. U mnie problem polega na tym, że gdybym w tym wytłoczeniu chciał zamontować PlusFana, byłby on praktycznie przy ścianie grodziowej z funkcją wydmuchu lub wdmuchu powietrza prosto nad zlewem. Dlatego też przemieszczamy się o jedną belkę w głąb i PlusFan będzie lądował na samym środku, po to, żeby ta cyrkulacja powietrza w tym miejscu była bardziej efektywna i też po to, żeby on po prostu tutaj estetycznie wyglądał. Jedyny minus takiego rozwiązania, który teraz się dopatruję, to jest przestrzeń dachu, którą przeznaczę na solary. Zmniejszam sobie po prostu tą odległość, którą będę mógł wykorzystać na założenie paneli. Ale pomyślę o tym później. Skoro już się nagadałem, to podgłaszamy muzykę i do roboty. Procedura z wentylatorem jest podobna. Odrysowuję ramkę, nawiercam narożniki, przenosząc tym samym wzór na drugą stronę. Na dachu znów odrysowuję kształt. Dalej standardowo taśma, cięcie, szlifowanie, odtłuszczenie, zabezpieczenie przed korozją i nakładamy masę butylową. Niestety biała masa mi się już skończyła, więc lecimy z czarnym butylem. Najpierw ramka adapter, później rama wentylatora. Różnica względem okna jest taka, że PlusFan przykręcamy od góry śrubami przez dach do drewnianej ramy. Dlatego warto konstrukcję najpierw złapać ściskami stolarskimi i skręcamy całość. Wystarczająca ilość butylu powinna uszczelnić śruby podczas skręcania, jednak same łby też później wypełniłem masą uszczelniającą. Po przykręceniu drewnianych ram zapomniałem, że nie wzmocniłem ich klejem Sikaflex 252. Jest w aluminiowej tubie, dlatego aby łatwiej się aplikował, podniosłem jego temperaturę błyskawicznie opalarką. Nie jest on niezbędny, ale zawsze wzmocni całą konstrukcję. Dlatego wcisnąłem go we wszystkie szczeliny i wykończyłem estetycznie najlepszym dostępnym czujnikiem, jakim jest palec. Usuwam nadwyżki masy butylowej, który się wydostał przy skręcaniu. Tutaj mogłem tej masy użyć, jak widać, mniej, ale lepiej dać za dużo niż za mało. Obsadzam wentylator, przykręcam czterema śrubami, które też później uszczelnię i górę na ten moment chyba mam już skończoną.
Czas zamontować dół wentylatora. Tutaj do dyspozycji mamy trzy różnej długości pręty oraz działkowego kota, który właśnie mnie odwiedził. Jak zawsze chwila czułości, ale wracamy do pracy. Pręty przenoszą napęd na osłonę wentylatora podczas jego otwierania. Producent dostarcza kilka długości do wyboru w zależności od grubości zabudowy dachu. U mnie pasuje ten najkrótszy. Podłączam wszystkie trzy kostki elektryczne, a przewód zasilający puszczam bokiem w wypiłowanym kanale w drewnie. Przy spasowaniu czasem warto obrócić pokrętło, aby pręt wskoczył we właściwe miejsce. Obudowa trzyma się na śrubkach i właśnie je przykręcam. Na koniec zostały mi tylko obudowy listew LEDowych. Wracając do okna dachowego, też go wykańczam, przykręcając ramkę z moskitierą, plisą i oświetleniem. Trzyma się na kilku śrubkach, nic skomplikowanego. Na koniec również montuję obudowy listew LEDowych. Te prowadnice, które mają przenieść napęd silniczka na pokrywę wentylatora, są dostarczane w różnej długości. Ja wykorzystałem najkrótszy, natomiast muszę pamiętać, żeby je jeszcze zachować, bo mogą się przydać, ponieważ tutaj dojdzie jeszcze pewna grubość sufitu, ocieplenie, sklejka i prawdopodobnie ta osłona wentylatora będzie niżej i bardzo możliwe, że wtedy będzie potrzebny ten dystans dłuższy. Dlatego warto to zachować. No wreszcie, wszystko jest zamontowane, dlatego czas najwyższy teraz to przetestować, a do tego będziemy potrzebowali trochę prądu. Dlatego na busa wjeżdża akumulator i zaraz sprawdzimy, co wentylator potrafi. Pierwszy rozruch i mamy sukces. PlusFan działa, kierunki obrotów też, oświetlenie, a także mechanizm otwierania i zamykania dachu. Pozostało tylko uszczelnić śruby i pozbyć się nadmiaru masy. Dobra, idziemy teraz do okna. Tutaj też jestem zadowolony i nie mogę się już doczekać testowania tych gadżetów w praktyce. Kolejny etap oficjalnie uważam za zakończony. Zobaczcie sami, jak dużo wpada już światła do busa przez wszystkie zamontowane okna. Coś niesamowitego. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie po sobie ślad w postaci lajka, subika, a najlepiej też jakiegoś komentarza i widzimy się już niebawem w kolejnych etapach budowy.